Szanowni Państwo, może zastanawiacie się, dlaczego powiat jest ważny? Współpraca pomiędzy samorządami jest ważna, bo poprawia jakość życia każdego mieszkańca.
Sprawy społeczne, bo człowiek jest najważniejszy.
Bezpieczeństwo dla mieszkańców.
Wychowanie poprzez sport.
Oświata, bo dobrze wykształcona młodzież to nasza przyszłość.
Inwestycje są potrzebne w każdej miejscowości.
Ochrona zdrowia jest naszym priorytetem.
Bo łączy nas zaufanie, współpraca i rozwój. Komitet Wyborczy Wyborców Samorządowcy dla Powiatu Brzozowskiego. Warto na nich zagłosować.